Jesteśmy właśnie po wizycie na budowie nowego domu energooszczędnego. Zastaliśmy dom w takiej fazie bardzo pierwotnej. Dom jest cały ze styropianu, w związku z tym cali jesteśmy biali z tych kulek styropianowych. Udało nam się spotkać z właścicielami tego domu, dlatego korzystając z okazji ja chciałabym zapytać, ponieważ jest to pierwszy taki dom w okolicy, co Państwa w ogóle skłoniło do tego, żeby właśnie taki dom wybudować i w nim zamieszkać?
No może ty pierwsze. Pierwszeństwo.
To znaczy nie jest to pierwszy w okolicy, ponieważ tutaj w, w, w niedalekim sąsiedztwie wybudowany jest podobny dom.
Zresztą w nim mieszkamy właśnie.
No, i który mieliśmy okazję też wizytować podczas budowy. I ponieważ nosiliśmy się z zamiarem wybudowania domu mniejszego i takiego energooszczędnego, dlatego tam jeździliśmy go tak podglądać troszeczkę. No i przyznam się, że nam się spodobał. Spodobał nam się układ mieszkania, ta przestrzeń, która jest, jak widać, jesteśmy rodziną dwa plus jeden. <laughs> To taki metraż nam zupełnie odpowiada, a też tak myślę, że jak rodzina, znajomi nas odwiedzą, będą mogli się gdzieś tam zatrzymać. No i to jest wszystko po prostu takie wspaniałe, że na parterze niewysoki dom, w sensie, że niepiętrowy, na tyle miejsca, przestrzenny, funkcjonalny, wydaje mi się. No, z naszym takim założeniem głównie było o tym, że to, żeby nie był taki duży, żeby był ekonomiczny, oszczędny, taki energo oszczędny, żeby, żeby po prostu rachunki w przyszłości nie stanowiły głównej jak gdyby pozycji w budżecie.
Czyli od razu Państwo planowaliście, że dom, który powstanie...
No właśnie,
Przepraszam, musimy powtórzyć pytanie.
Czy Państwo od razu planowaliście, że będzie to dom energooszczędny budowany właśnie ze styropianu? Czy to było, czy taka myśl powstała gdzieś w trakcie planów w ogóle budowy? Czy od razu z takim zamiarem budowaliście dom?
To znaczy początkowo nie wiedzieliśmy, że nawet w ogóle takie domy istnieją. I tak z zamiarem budowy takiego mniejszego domu żeśmy się nosili przez jakiś czas i szukaliśmy jakiegoś takiego rozwiązania, żeby nam to spełniało takie warunki. I dopiero tak badanie rynku, że tak powiem, i, i różne rozmowy z fachowcami nakłoniły nas do tego, żeby podjąć taką decyzję.
właśnie ja jestem ciekaw, na pewno ktoś Państwu zrobił taką symulację, prawda, kosztów. No to jakby tu jesteśmy przed, przed Waszym domem obecnym. Tradycyjny, zupełnie konwencjonalny dom. No jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało na przykład w trakcie zimy? Ile tutaj płacicie za opał, a ile tam będziecie płacili za ogrzewanie?
Z tego, co dowiadywaliśmy się tutaj w Michałowicach, to koszt Całoroczny, całoroczny koszt to jest na pewno z dziesięciokrotnie jest mniejszy tego dziesięciokrotnie mniejszy.
Dziesięciokrotnie.
Nie, no to przesadzasz troszeczkę.
Na pewno jest tak. Na pewno jest tak.
No, ale tak można powiedzieć. No wielokrotnie, znaczy no, stanowi z,
No. Tu jest dom też, też jest dwukrotnie większy dom. Tu jest dwukrotnie większy dom, no jest, jest domem piętrowym z podpiwniczeniem.
znaczną różnicę.
Także jednak trzeba troszkę tutaj spalić i są to, no uciążliwe jest z tym ekogroszkiem. Jest to uciążliwe tak samo. Tutaj jednak jest to mniej, no. Ogrzewanie gazem to by było zabójstwem w ogóle dla nas, żeby to można było utrzymywać tak duży dom.
No a, a nie będzie Państwu przeszkadzało to, że, że tam nie będziecie mogli mieć balkonu i tak dalej? Nie boicie się, że trzeba będzie się przyzwyczajać do, te, do tego mieszkania tam?
I tak <laughs> korzystamy z ogrodu głównie.
Ale w, w, w miarę lat jest coraz ciężej wychodzić.
A to jest tak przecież
Schody jednak są schody. I to jest właśnie tym plusem, że trzeba już myśleć, że człowiek nie będzie młodszy, a jednak będzie zawsze starszy.
Ale kojarzycie już Państwo, na czym polega, bo na pewno będziecie tam mieć pompę ciepła, rekuperację. Już ktoś Wam wytłumaczył, jak, jak to działa?
No takie techniczne sprawy już poznaliśmy, bo dowiadywaliśmy się ogólnie.
tak ogólnie po prostu zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości, jak już będziemy mieć to wszystko gotowe.
A w dalszych planach?
Chłopie.
Syska, nie wolno.
Chodź. Szczurze małe.
A czy w dalszych już? <laughs>
Pompy ciepła tu nie ma, tylko jest rekuperacja.
Proszę?
Rekuperacja. Mhm.
Już za późno. <laughs>
No to tak.
A czy w późniejszych planach macie Państwo zastosowanie solarów, tudzież jakichś ogniw fotowoltaicznych, jakichś kolejnych um, takich rozwiązań ekologicznych i ekonomicznych w gruncie rzeczy?
Zastanawialiśmy się nad tym i planujemy takie rozwiązania.
Na pewno gdzieś w przyszłości się pojawią.
Tak, tak, tak. O tym wszystkim myślimy, ale tak mówię, dom jest dopiero w stanie takiej pierwotnej, można powiedzieć, budowy, bo to dopiero powstała cała konstrukcja jego taka ogólna. Jeszcze do tego końca daleko, ale wszystko jest w planach, takie te nowości techniczne, które, które są takim plusem we wszystkich tych współczesnych domach.
My tutaj zamieszkaliśmy właśnie w domu w Michałowicach na miesiąc. Normalnie mieszkamy w bloku i co ciekawe, w zasadzie tam, tam nie ma takiej potrzeby, żeby otwierać okna. Znaczy, oczywiście, no, każdy lubi czasem sobie okno otworzyć, nie? Natomiast yy, na pewno zauważą Państwo, że tam jest właśnie taka, taki bardzo ciekawy system wietrzenia, że nie trzeba nic otwierać, powietrze jest, jest świeże mimo wszystko. Yy, I, i wiecie, wiecie, od czego to zależy jakby?
Tłumaczono nam to, ale ponieważ te techniczne, wszystkie słow-, całe to słownictwo jest tak skomplikowane i jak się nim człowiek nie posługuje na co dzień, to trudno to wytłumaczyć. Natomiast no, jest to ciekawe, to ta, ta wymiana ciepła, której nie ma tych, tych utraty tam, y, tej, tego ciepłego powietrza, tylko jakoś to tam jest wszystko wymieniane i to, y, no, powoduje, że, że, że cały czas istnieje ta wymiana, a jednak, y, ciepło, które jest w środku, to cały czas jest.
A to pytanie muszę zadać. Ile kosztuje was ten dom? Wybudowanie tego domu.
No jeszcze nie jesteśmy tak do końca, do końca w sumie zorientowani, ale na pewno jest to rzędu mieszkania, jakiegoś małego mieszkania w Krakowie.
Czyli to jest raczej, raczej dwieście trzysta tysięcy niż osiemset tysięcy.
No na pewno tyle jest i co najważniejsze okres, okres budowy. Dopiero teraz nie wiem, jak Państwo byli oglądać tam. To jest dwa tygodnie okres pracy tego budynku i ten budynek stoi. Już jest cały budynek, podmurówka, wszystko jest to porobione.
I muszę powiedzieć, że wzbudza tutaj wielką sensację. Cała okolica już, y, przychodzi podglądać, zwiedzać no. i wieść się szybko roznosi.
Sobotę, niedzielę wycieczki. Wycieczki tutaj są, wycieczki podjeżdżają. Oczywiście przychodzą niektórzy sąsiedzi też spytać, czy można oglądać, jak to wygląda. No widzą te łuki, te, te powietrze, że jest ta wielkość jednak tego. Zastanawiam się, jak to będzie. A jak będzie gotowe, to będą sobie mogli pod, to pooglądać. No. Jest to na pewno więcej jak...
Państwo jesteście trendsetterami. <laughs> Przychodzą ludzie, podglądają. Fajnie, bo promujecie właśnie tego typu idee.
No wydaje mi się, że to co dobre, to należy promować. Ostatnio przyznam się, że był kuzyn, który się pytał, a gdzie są te pustaki? Mówi, gdzie tam są wmurowane w środku te pustaki? Zaskoczenie wielkie.
No szybkość, szybkość budowy jest, szybkość budowy widać w oczach.
A,
Dwa dni ściany stoją całego budynku.
A kiedy spodziewacie się Państwo końca budowy, tak żebyście się...
No wakacje, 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 tak, tak, oczywiście.
Wakacje. W wakacje planujecie się wprowadzić, tak?
i rozumiem, że ten dom po prostu na sprzedaż idzie, tak?
Będzie. Na pewno tak.
Tak, no jest dla nas za dużo, my jesteśmy rodziną teraz rozwojową, dwa plus jeden już <laughs> lata minęły i, i trzeba troszeczkę wygody na stare lata.
No to jest fajne, bo tam naprawdę w tym domu my jesteśmy bardzo zaskoczeni, szczególnie teraz.
Cicho, Suska.
Ten tydzień jest naprawdę bardzo zimny, a my w środku ma, mamy właściwie temperaturę taką, jakby dom był cały czas ogrzewany. Jest ciepło, przytulnie. Ja powiem szczerze, jestem tym bardzo zaskoczona, bo podejrzewam, że u nas w bloku no na pewno centralne ogrzewanie już nie działa, więc podejrzewam, że klimat mieszkania byłby ponury i zimny, a tutaj naprawdę jest nam ciepło i, i przyjemnie.
Na pewno.
To jest, mnie to bardzo zaskoczyło, że naprawdę to się sprawdza.
Hmm.
Suzia.
<laughs>
My też byliśmy w Niepołomicach w okresie zimy i byliśmy zaskoczeni, że nie ma ogrzewania, a jednak ciepło w tym domu.
Tak, my też
Tak. Nigdzie nie widać kaloryferów, nic takiego, nie?
Nie ma właśnie, a ciepło w domu.
Tak, tak, to jest ciekawe.
Co jeszcze, Madziu, się zapytamy?
O cóż tu jeszcze Państwa można dopytać? Mnie najbardziej właściwie interesuje to, co Państwa najbardziej przekonało do zainwestowania w taki dom. Czy głównie te elementy oszczędności ekonomiczne? Co tak naprawdę Państwa przekonało? Czy wypowiedzi osób?
Czy, czy są Państwo ekologami jakimiś, czy, czy coś w tym stylu?
Nie, no tam ekologami nie, a na pewno względy ekonomiczne.
To jest chyba podstawa,
To jest
To jest
prawda?
podstawa tego.
podstawa, tak.
Czas budowy i oszczędności.
Czas budowy i oszczędności później, no. To jest to, że też nie ma, nie ma <laughs> po prostu jakichś takich uciążliwych tam prac przy tym budynku. No i nowy budynek, no, od podstaw.
Ale jeżeli mogę tylko jeszcze coś powiedzieć, to nie wiem, czy żeście Państwo zauważyli, że też taki mamy kaprys w tym domu, jak i w tym domu, w którym Państwo mieszkacie, że my będziemy mieć kominek i ogień z kominku będzie zimą się palił.
Kominek.
Raz na jakiś czas prawdopodobnie.
O, przepraszam bardzo.
Dźwiękowiec zaraz.
<laughs> Przepraszam.
<laughs>
Jeszcze raz, może, może pani o tym kominku jeszcze raz powiedzieć?
No mówię, że to taki nasz kaprys jest, jest, bo prawdopodobnie w tym domu w ogóle jest niepotrzebny kominek, że jest zbędny, bo jest tak właśnie jest ciepły ten budynek, że to jest taki zbędny jak gdyby gadżet, można powiedzieć, to jest taki już kaprys właścicieli, a że tak, tak, a sam ogień, właśnie ten kominek, to ciepło z kominka, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, po prostu tutaj też zostanie i będzie nam tutaj służył.
Który ma cieszyć oko, ogień sam w sobie. To fajnie, że właśnie przy takiej budowie nie trzeba z tego rezygnować, bo jednak ludzie, którzy mieszkają w domkach, przeważnie te kominki mają. I to jest fajne, jeżeli Państwo jesteście przyzwyczajeni, że ta technologia jakby zezwala właśnie na takie rozwiązania.
Zezwala też, tak.
To jest fajne. Jednak.
Natomiast y, już, już nas uprzedzono, y, żebyście Państwo przypadkiem przy takiej pogodzie nie, nie rozpalali w tym kominku, bo się ten ugotujecie.
No to dlatego mówię, że tak sporadycznie zapalimy zimą, jak będą mrozy, natomiast no, ciepło z ogienka, z, z kominka raz na jakiś czas zabłyśnie.
Nie jak będą mrozy, jak będą goście. O, jak będą goście.
No i też dla gości, bo dla niektórych to jest wielka frajda, jeżeli są w domu i pali się w kominku ogień. To jest no tak, no zupełnie inna atmosfera, jest taki klimat specyficzny.
Mhm. A ja jeszcze chciałam zapytać o powierzchnię tego domu, bo tak próbowaliśmy porównać to na oko z naszym domem w Michałowicach, w którym mieszkamy. Jaka tam jest powierzchnia?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia, czyli około dwadzieścia metrów więcej niż w, w tym domu, w którym my mieszkamy.
Czyli trochę większy.
No tam są dwie sypialnie, te mniejsze, jedna ta duża i duży salon.
Naprawdę fajna przestrzeń. I kuchnia, podejrzewam, że łączona z salonem, prawda?
Łączona częściowo, tak nie do
Łącz.
Mhm.
końca, bo ja jednak nie jestem zwolenniczką takiej do końca otwartej przestrzeni, bo lubię się tłuc w kuchni, a drugiej osobie to przeszkadza.
Otwartej.
Dlatego to wszystko tam ma być takie wyważone i wygodne. I
No to,
Fajnie by było Państwa odwiedzić <laughs> w wakacje, jak się wprowadzą.
no to w wakacje przyjedziemy na ten,
Ja jestem ciekawa, bo ten
Zapraszamy, zapraszamy, jak będziemy już gotowi, to chętnie, to bardzo serdecznie
na grilla.
naprawdę ten czas budowy to jest niesamowicie szybko.
zapraszamy.
Od momentu rozpoczęcia prac budowlanych do wprowadzenia się to jest parę miesięcy, prawda?
Tak. Tak, to, to rośnie w oczach.
Tu nie ma parę miesięcy, nie ma parę.
Znaczy, no tak, trzeba liczyć, że te trzy miesiące to dobre są, żeby wybudować, bo to
To teraz troszkę te deszcze, te deszcze przytrzymały troszkę ta wilgotność, bo nie można tej siatki teraz na ten budynek kleić, wiadomo.
Mhm.
Bo styropian jest oklejany siatką.
Siatką jest oklejany i klej, klej, siatka. No a teraz akurat ten okres się zaczął tych deszczy.
tak, to wszystko przed nami tam. Nie wiem, czy Państwo żeście zwrócili uwagę, bo z boku widać, jak te rolki tych siatek są tam zabezpieczone, są przygotowane właśnie, żeby to kleić.
No i to jest tym problemem.
To jest, mówię, to jest takie wszystko nowe i takie inne, i takie ciekawe. I człowiek się całe życie uczy i, i tak jak mówię, jak na początku takie rozmowy żeśmy prowadzili, to też tradycja, nowoczesność, to takie wszystko było y, jedne argumenty za drugimi i, i, i no trochę to trwało, zanim żeśmy wyważyli, na co się zdecydować.
Czyli nie obawiają się Państwo mieszkania w takim domu nowoczesnym?
Przemyślana decyzja, przekalkulowana.
Nie no, widzieliśmy już, widzieliśmy, tak jak mówię, w tych Niepołomicach, tutaj w tych Michałowicach na dole, tam widzieliśmy, jak to wygląda.
Tak, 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 ale generalnie żeśmy...
W ogóle też byliśmy podglądać w trakcie, jak już to wykańczali wszystko, te, te oświetlenia, podwieszanie tych sufitów, to wszystko, no.
I ta, mówię, tą ekonomikę tam na stronie internetowej jest ta możliwość podglądania kosztów utrzymania, jakie tam się ważą przez zimę, żeśmy też to tam obserwowali troszeczkę.
To ciekawie.
To takie zachęcające pod każdym względem właśnie finanse, a to jest najważniejsze dzisiaj, te koszty utrzymania.
No to na koniec ja jeszcze nie mogę się za, nie zapytać. Bayern czy Borussia?
<laughs> Borussia.
Borussia, nie?
Ja nie odpowiem, bo <laughs> nie kibicuję.
Dobrze, no to niech wygra lepszy.
Niech wygra lepszy.
Dziękujemy za rozmowę w takim razie.
Dziękuję.
Dziękujemy.